Ale idziesz na niego, Mikołaj. Do przodu musi być, Macias, przyjęcie nie do boku, tylko do przodu. Uderzenie. Tak jest. Tak, do przodu przyjęcie. I uderzenie od razu, błyskawiczne. Jak najszybciej się składać do tego. Już nie robić tych niepotrzebnych cztery kroki jeszcze. Mocniej. Tak, uderzenie. Przełóż się, Stupek. Dawaj, Kuba, zobacz. Kuba, po co ty z nimi dyskutujesz i rozmawiasz? Broń, wstawaj, broń, wstawaj, broń, wstawaj! A nie, z każdym musisz pogaduchę zrobić. No co, o czym z Fabianem porozmawiasz?
Ale tym razem z prawej. Jak zostanę z prawej dla Meja.
Mocniej graj, Bączek, to słaba piłka. Karol, złe przyjęcie.